Siemanko, z tej strony mister Brush i witam was w drugim odcinku serii Zagrajmy w Spyro the Dragon. Zobaczymy, czy dzisiaj przejdziemy jeden etap, czy dwa etapy, tego jeszcze nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie nam czasowo. Jeszcze jedyne, co chciałbym zerknąć, bo doszły mnie słuchy, że muzyczka jest troszkę za głośno i mnie za słabo słychać. To może dialogi... Ciężko się operuje padem, dobra. Zmniejszmy troszkę muzykę i efekty, a dialogi zostawmy może na maksa. Dobra, teraz troszeczkę ściszę, mam nadzieję, że będzie mnie lepiej słychać. A plan na dzisiaj, no to lecimy dalej z etapami. Tutaj jeden etap przeszliśmy i tutaj mamy najbliższą bramę, tudzież najbliższy portal, kamienne wzgórze. Ale wydaje mi się, że w przewodniku coś było w kamiennym wzgórzu. Tak, spal ukrytego różowego tulipana. Jeśli dobrze pamiętam, ten tulipan jest bardzo wrednie ukryty. I troszkę czasu zejdzie mi na odszukaniu otóż tego kwiata. To mi się tak długo ten etap ładuje. Dobra, już jesteśmy. Także lecimy. A, to jest ten etap z baranami. Tudzież z kozami, one są wredne. Bo atakują nas nieładnie z rozbiegu. Dobra, tutaj już chyba mamy wszystko pozbierane. Tu w zasadzie jest wyjście, jeśli dobrze pamiętam, z tej studni. Także tam można nawet skoczyć sobie później. A teraz przydałoby się lecieć po kolei. Zaczynaliśmy gdzieś tu na środku. To sobie może pójdziemy najpierw w tą bramę przed nami. Nas nikt nie atakuje? Nikt nie atakuje. No to najpierw sobie pozbierajmy wszystko, co tu mamy. A idź. No i właśnie takie momenty pokazują, że sterowanie kamerą tutaj niestety nie jest najlepsze. No cześć kolego.
Kiedy uwolnisz smoka albo staniesz na jego platformie, twoje postępy się zapisują. To ci się przyda na wypadek, gdybyś miał kłopoty. Nie żebyś miał mieć kłopoty, Spyro.
Czy ty mi źle, kolego, życzysz? Przecież jestem Spyro, ja to nie mogę mieć żadnych kłopotów. Ja tu jestem tylko po to, żeby latać, zionąć ogniem i nie wiem co jeszcze. Tam byliśmy, tu mamy zejście do tyłu, drogę na prawo, a na lewo nic nie mamy. Hy, no dobrze, to teraz pójdziemy do tyłu. No nie. Hy, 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 hy. Dobra. Na razie żyjemy. I ten prześmiewczy śmiech, który słyszeliśmy, należy do postaci, która ma jajko. Po prostu jajko. Ma ukradzione smocze jajko i nas z nas się wrednie śmieje, bo ma nasze jajko i musimy odbić to jajko i w sumie to tak w zasadzie nic nie daje. Tylko jest swego rodzaju efektem utrudnienia gry, dodatkową aktywnością, czy jakkolwiek to nazwać. Bo jesteśmy u góry i tu mamy smoczka.
Spyro, przyjacielu, drobna wskazówka na temat szybowania?
Dajesz!
Aby szybować jak najdalej, wciśnij skok, znajdując się w najwyższym punkcie skoku i akcję, by zejść na średni pułap.
Tak się zastanawiam, czy to powinno brzmieć tak, jak to tutaj zostało przedstawione, ale wyjdźmy z założenia, że tak. No i teraz możemy polecieć na platformę tutaj sobie dalej.
No i tu już się zaczynają schody, bo tu jest troszkę porozrzucanych diamentów, które potem jest czasami ciężko zauważyć. I tu gdzieś nam się chowa nasz kolega, który się z nas wyśmiewał. Oj, tam jej nie idzie przybliżyć. Ale ta niebieska postać przed nami to jest właśnie ta z jajkiem. No tu się chowa nasza róża, dobra, znaczy nasz tulipan. Pamiętam, że jak raz grałem, to się mega, mega, mega mocno z tym męczyłem i nie mogłem tego przejść, a tu poszło szybko i sprawnie tym razem. Dobra, kolego. My cię teraz pogonimy. Kurczę, nie udało się. Żeby go tak całkiem złapać naszą szarżą, to nie jest wcale tak łatwo i trzeba się posiłkować. Znaczy najlepiej się po prostu posiłkować ogniowym atakiem. Ogólnie jest to ograniczenie sztuczne, bariera. Ja się muszę tu uważnie pokręcić, żeby zebrać wszystkie diamenty. Przynajmniej to jest jedna z nielicznych gier, która po prostu motywuje mnie do tego, żeby przejść ją na sto procent i wszystko zebrać. Tylko niestety odszukiwanie tych diamentów nie jest wcale takie wygodne, jakby się chciało, aby było. Tutaj sobie możemy w zasadzie pójść za chwilę. To już mamy zamek i portal do domu. Na razie tam na dół nie będę zeskakiwać, tylko można tutaj obejść w kółko zamek. No i wydaje mi się, że szło stąd wskoczyć do góry, ale jednak mi się wydaje. Dobra, wiem, że tam jesteś, kolego.
Dobra, jednak chyba nie idzie tu skoczyć do góry. Yy, teraz zerknijmy sobie, ile mamy. sześćdziesiąt cztery procent. Zostały nam dwa smoki i pięćdziesiąt sześć diamentów. Dobra, to jeszcze troszeczkę zostało do zebrania. A punkt umiejętności został zebrany, tak jak mówiłem. Tulipan został znaleziony. O, tu jeszcze mamy diamenciki. Najgorsze są te diamenty tu u góry, bo trzeba się nabiegać, nabiegać, naszukać, nalatać. A i tak można jakiś pominąć. Także teraz pobiegamy sobie chwileczkę szarżą. Dla zabawy, dla fanu. Ewentualnie dla skrócenia czasu poszukiwania diamentów. Dobra, tu dobiegliśmy do zamku i teraz może w drugą stronę. Yy, tu się troszkę pogubiłem, ok, jesteśmy tutaj. Tak szczerze powiedziawszy, to wydaje mi się, że tu już więcej nic nie znajdę. Ale obym był w błędzie. Dobra, ale tutaj już nic nie widzimy, więc prawdopodobnie mam zebrane wszystko. Już nawet zwalniam, żeby się troszkę rozejrzeć. Nic nam nie wyskakuje, to mieliśmy ten zamek, a stąd tutaj weszliśmy tak. Jeszcze tylko wejdę na chwilę do góry, aby się rozejrzeć. Czy czegoś stąd nie widać? Ale niestety nic tu nie widać, no to pozostaje nam nic innego, jak tylko szukać kolejnych diamentów i jednego pozostałego smoka. Tylko tutaj byliśmy, na wprost byliśmy, więc została nam ścieżynka w prawo. Nie wiem, czemu mi się ta gra tutaj przycina. Tam biegnie. Dobra. Akurat kątem ekranu widziałem, że tam baran, tudzież kozioł, czy jakkolwiek to nazwać, się kręcił. Ej, to jest już portal do domu.
Dobra, czyli mi się troszkę pomyliło.
Po tym, jak uwolniłeś wszystkie smoki i przeszedłeś przez to wirujące coś, zasługujesz, by zabrać cię z powrotem do krainy oświeconych.
Tylko jeszcze nie uwolniłem wszystkich smoków.
Najpierw jednak opowiem ci historię.
Nie, dzięki. Na razie!
<laughs> No wiesz co, Spyro, żeby tak kolegę po prostu spławić. A, bo tam możemy zejść na dół jeszcze, właśnie. Dobrze kojarzyłem, że tu można się dostać na dół. Taki tam miejscówka dla spostrzegawczych. Takie tam, taka tam miejscówka dla spostrzegawczych. Polska język, trudny język i tutaj mamy klucz, który nam się przyda do otwarcia skrzyni, której nie można otworzyć w żaden sposób. Także mamy w tej grze i nawet takie znajdźki. No bo w zasadzie gdyby grać w tę grę tylko w taki sposób, że sobie po prostu biegamy i ratujemy smoki, nie skupiamy się na zbieractwie, to pewnie by ją szło ukończyć w krótką chwilę. A my musimy właśnie wyskoczyć tutaj na dół, aby dzięki kluczowi otworzyć skrzynię. Tak mi się wydawało, że tamto zejście z tyłu, w którym byliśmy, łączyło się właśnie z wejściem tam, z wyjściem z tej studni. Ale mi się troszkę zapomniało i pomyliło.
Uważaj na ważkę, Spyro. Jej kolor zdradza poziom mocy.
No o tym już wam mówiłem.
Po zjedzeniu motyli jest silna, zupełnie jak ja.
Eee, jasne.
I mamy znalezione wszystkie smoki, poziom ukończony w stu procentach, więc nie pozostaje nam nic innego jak wrócić do domu. Yy, dobra, sprawdziłem, czy mi się nagranie nie wysypało i się oczywiście na szczęście nie wysypało, tylko nie pamiętam z której... No dobra. Z tej bramy to było, ok, więc wracamy do domu. Szkoda, że mi się tak przycina, ta gra się nie powinna przycinać nawet na tym niewymagającym, znaczy niewymagającym, na tym laptopie, na którym to nagrywam, ale niestety jest jak jest. Chodź tu, kolego.
No i tak jak wcześniej wspominałem, z tych wszystkich wrogów potem wyskakują nam kuleczki, które przekładają się na nas, nasz poziom życia. No i myślę, że skoro już zakończyliśmy etap, to można zakończyć odcinek. Jakieś piętnaście minut minęło mniej więcej. Myślę, że to jest wystarczający czas, a przynajmniej w tej grze. Co prawda dalej będę wypuszczać odcinki. Ej, proszę mi nie być. Yy, co prawda dalej będę wypuszczać odcinki trzy razy w tygodniu, ale kto wie, może w tej grze, może wraz ze Spyro będę ją wypuszczać, może i nawet troszkę częściej. Głównie z tego względu, że można w szybki i łatwy sposób sobie ponagrywać odcinki. Gra nie jest specjalnie wymagająca, no i mam nadzieję, że jest fajna w odbiorze. Także wielkie dzięki, że ze mną byliście. Życzę wszystkim miłego wieczoru, dnia, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Trzymajcie się ciepło, cześć!